Superhero wtorki. Superhero wtorki. Superhero wtorki. E, bardzo super, bardzo wtorki. Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, ta gra to jest Marvel Heroes dwa tysiące piętnaście. Był patch, dodane, dodane zostało parę rzeczy. Jedną z rzeczy pokażę po napisach, bo zdążyłem nagrać to, co się działo na początku po odpaleniu gry. A teraz może sobie zmieńmy czempiona. E, czempionów do wyboru tam e, nagrywałem z różnych Kolosusa, Kapitana Ameryki, ale dostałem dzisiaj coś takiego, przeskoczę sobie na Ironmana. E, do kin w Stanach wszedł u nas, wejdzie za jakiś tydzień czy dwa. Może już nie cały tydzień nawet. Druga część Avengersów wchodzi, czyli Avengers Age of Ultron, Ultron, nie wiem jak to się czyta w sumie poprawnie. Czemu ja za każdym razem mówię, nie wiem jak to się czyta? I dostałem skina Iron Man Age of Ultron Movie Mark forty-three Costume. A costume of Iron Man can be slotted in character sheet. Shit, oh shit. Yeah! Tak, ubieramy. Aha. Czyli to mi będzie zajmowało miejsce w plecaku. Damn it! Jak widzicie, mam napakowany plecak, ale wygląda jak Iron Man z filmu. Ciekawe, co dawali wczoraj, bo chyba teraz codziennie coś dają, ale, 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 jak naciśniemy bodajże X, yy, kostiumy i kliknijmy na takiego, nie wiem, Kapitana Amerykę. Też powinien być kostium filmowy. Tak, to jest ten kostium, który ma teraz w filmie. Damn it! Pewnie wczoraj dawali. Thor też ma jakiś swój nowy. Hmm. Beta Ray Bill costume? Nie ma nowego? X, Avengers Movie, Thor Marvel Now, King Thor, Thor Ultimate. Nie ma. O, o dziwo nie ma. Może będą dopiero dawali. E, co Spider-Man powinien być? E, z, z kostiumem, bo w końcu ma jakieś tam cameo drobne. Spider-Man. Amazing. Czyli pewnie żadnego z tych tych. Ja jakoś super wybitnym fanem Spidermana nie jestem, więc nie czekam na to, żeby się pojawił w filmie. Star-Lord, mój ulubiony, nie ma nowego kostiumu, ale dobra. Zahaczmy skrzynkę, wrzućmy nasz stary kości- yy, kościół. Wrzućmy nas, nasz stary kościół do skrzynki. Serio? Kościół do skrzynki? Tak naprawdę, Wizzu? Um, tu mam jakiś trik, który może mi ktoś powie, czy jest prawdziwy, czy nie, bo nigdy nie miałem okazji tego sprawdzić. Dajcie mi najwyżej, e, najlepiej wylewelowaną moją postać, czyli Star-Lorda. Um, Trik jest taki, że zauważyłem, że drop z otwieranych tych skrzynek jest dawany, dostosowany do mojego poziomu. Co oznacza, że otwierając na przykład endgame'ową postacią mamy szansę na endgame'owy sensowny drop, a odbierając tam jakąś syfiastą postacią nie mamy szansy na nic, nie? No bo, no bo nie. Toggle inventory. To, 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 to nie, to nie. To, co to jest? Vibranium ore. Dobra. Wyzbędziemy się tego. Tego też się pozbędziemy. Colossus, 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 drobne nagrania. Jednym słowem. Hmm. No okej. Dobra. Co to jest? Czy to są jakieś ograniczone? Hmm, czasowo chyba nie. Zrobię to tak, że... Hello. To i... Nie mogę tego? Czemu nie mogę tego? Aha, bo już przestałem z gościem gadać. Hmm, hmm. Hank Pym. No, gadaj. Gadaj, rzesz. Tego, tego się pozbyć i... Wszystko, co mi jest tutaj zbędne. Torch. A, cowbell. Dobra. Eee, jako że nie jestem w stanie otworzyć tych rzeczy na swojej niskolevelowej postaci do sześćdziesiątego, tam mi jeszcze trochę brak, to zaczyna mi się coraz bardziej krucho robić z miejscem na postaci w skrzyni, dlatego że trzymam to nie wiadomo po co, ale jeżeli moja myśl wiodąca jest prawdziwa, to, to oznacza, że, że sporo fajnego dropu by mi przeszło koło nosa, gdybym... Forge, co to jest? Aha, tego, tego krapu trochę mam. Dobra, ludziom oddamy. <laughs> To jest jedna z tych gier, gdzie gracze mają już tak przesadzone rzeczy, że wywalają te, te, ten i niżej levelowi gracze, tacy jak ja, biegają i podnoszą, bo ktoś coś rzucił na ziemię, wyrzucili śmieci, a ja biorę. Weźmy jakąś postać może, którą w ogóle nie grałem jeszcze wcześniej, czyli na przykład Czarna Pantera. On chyba wcześniej nie był dostępny do testów, wydaje mi się. A może się mylę? Nie wiem.
Czarna Pantera to jest um, postać, która um, jest uznawana chyba za najlepszego czarnoskórego superbohatera w komiksach. Oczywiście jest jeszcze ten Cage cały, jak on się tam nazywa. Tutaj zresztą dalej jest gdzieś blisko Luke Cage i jest Cyborg z D C, ale Luke Cage do mnie w ogóle nie przemawia, nie wiem dlaczego, a mm, Cyborg z D C mi się nie podoba absolutnie, więc ha, ha. Co ta postać w ogóle ma? Spójrzmy najpierw na jej umiejętności. Pod czym były umiejętności? Hello! Pod P? Tak, powers. Hmm, tu mam standardowy atak, tu mam jakieś kopnięcie, tu mam turlanie się i robienie się niewidzialnym. Yy, z pewnością, z pewnością to? Z pewnością pomaga fakt yy, Czarnej Panterze, że jest księciem. To jest rodzina królewska, moc przekazywana, z, nie wiem, czy z pokolenia na pokolenie, w sumie nie wiem, nigdy, nigdy się bardziej nie, nie interesowałem tym, tym gościem. Ale jest taki royal naprawdę. Nie mogę tego przy... Nienawidzę tego systemu ustalania skilli tutaj. Po prostu zjechałem i powinno działać. What the heck? I mam dwa razy to, a nie mogę mieć... Nie wiem, kto to wymyślał, ale komuś nie, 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 nie poszło. Tu jak zjadę, to pewnie załapię, tak? Nie, też nie. Dobra, dajmy to na razie na dwa, żeby mieć cokolwiek, ale nie kumam. I słyszałem takie opinie, że to jest taka podróba Batmana, ale z drugiej strony im bardziej się przyglądam tym... Yy... Night... Jak on się nazywa? A gdzieś tu zresztą będzie. Jest koleś, który jest cały biały? I który jest po prostu takim negatywem Batmana jak dla mnie. Czarna Pantera przez strój i przez te łóżka, a jest Moon Knight, ten koleś. Ten koleś jest tak bardzo podobny do Batmana, że, że to przeraża trochę. Dajcie go tutaj. Jest! A tu jest w wersji I'm Batman! Secret Avenger Costume.
A jak jestem niewidzialny, to mi nikt nic nie może zrobić, tak? Nic, nic, nikt mi nic. Okej, uratowaliśmy ludzi. W T V, ale zniszczmy im wóz transmisyjny. Żeby nie było im za dobrze. W ogóle, yy, bo zacząłem gadać, a nie skończyłem. Ta postać, ten Black Panther, yy, dostaje swój film. Na zasadzie tak jak Thor, Kapitan Ameryka i, i cała reszta ferajny. Na razie tylko Czarna Wdowa nie ma. I to nie dlatego, że Marvel jej nie chciał zrobić filmu, bo właśnie czytałem na internecie, że no a Czarnej Wdowie to ten, ta Black Widow to nie dostanie swojego filmu, tak? Takie równouprawnienie. Że czarnoskórzy dostają swój film, a kobiety nie. To nie chodzi o to, po prostu aktorka Scarlett Johansson, która gra tą postać, zaszła w ciążę, dlatego film został, był w planach, ale został całkowicie odsunięty do tyłu, bo, bo to nie jest moment, kiedy oni będą ją ciągali po planie i kazali jej skakać na lewo, na prawo. Więc jakby to rzeczy niezależne, a trochę żal, bo, bo bardzo liczyłem, że jednak Black Widow to będzie pierwszy film o superheroinie, a nie Wonder Woman, a jednak wygląda na to, że Wonder Woman będzie pierwsza. Chyba że Marvel wyskoczy z czymś innym jeszcze, bo oni jednak tutaj mają trochę postaci, które mogą dotrzeć do odbiorców, co oni tu jeszcze mają. Heroes. Dobra, Black Widow. Emma Frost jest w X-Menach, nie dostanie swojego filmu. Invisible Woman tak samo, Jean Grey również. Miss Marvel. Ona chyba będzie miała swój własny film, ale nie wiem jak szybko. To zresztą moja ulubiona superheroina. Psylocke nie. Scarlet Witch w Avengersach jest w dwójce. She-Hulk raczej też nie dostanie swojego filmu, nie szybko. Rogue w X-Menach. Squirrel Girl nie dostanie swojego filmu. Storm w X-Menach. Venom, Vision, X dwadzieścia trzy w X-Menach, jeżeli będzie. I um, był film o Elektrze, który był bardzo zły, marvelowski, jeden w ogóle, to znaczy jeszcze poprzednia generacja przed, nie jest związany z obecnym światem marvelowskim, więc nie wiem, czy można go liczyć jako do filmów tej generacji. To jest, to jest film, gdzie Elektra pojawiła się jako taki cameo, czy właściwie drugoplanowa, czy pierwszoplanowa żeńska, nie wiem jak to tam określić w sumie, w paskudnym, beznadziejnym Daredevilu, którego grał obecny Batman, czyli Ben Affleck. A później dostała swój własny film, nie wiem jak to się stało, bo film, w którym zagrała, zagrała w nim kiepsko, to znaczy chodzi mi o Daredevila, a później, później pojawiła się we własnym filmie, w którym też zagrała tragicznie. I film był słaby i ona grała tragicznie, więc... Jak się nazywa ta aktorka? Um...
Kwadratowa szczęka, była Karate Kidem. Ej, ten, ta postać jest przepaknięta swoją drogą. Eternity Splinter, yeah! Burger Busted. Właśnie, tych achievementów. I odhaczało mi wszystkie achievementy, które były zapamiętane. Na przykład, że zabiłem tam krowę na jakiejś mapie czy coś. I leciało to przez parę minut, ale poszedłem po kawę, wróciłem i voila! Bla la la. La la la. W sumie ciekawe, dlaczego nie ma tutaj w tej grze postaci z Big Hero sześć. To też jest komiks Marvela. O ile mnie pamięć nie myli, on jest jakoś połączony z tym światem Marvela. Nie wiem, czy to jest równoległy, czy to jest w tym świecie, tylko na innym zakątku kuli. O, pff. Fajnie by było, jakby dorzucili Baymaxem sobie pochodzić.
Heads up, people. This is Nick Fury, director of S H I E L D. I've called you here because
Ja widziałem już to sto razy. Wy pewnie też. Dobra, muzyka z Supermana nie jest najlepszym <laughs> pomysłem na nagraniu z Marvela, nie? A jestem bardzo ciekawy, jak oni tą postać, ogólnie ten... przejdą właśnie do tego elementu z Czarną Panterą. Serio? Derpiłeś w ścianę, koleś? Bo w tym świecie, uniwersum filmowym Marvela teraz istnieje tak jakby Ameryka bardzo, a inne kraje są wspomniane. Co prawda Kapitan Ameryka w pierwszej części był w Europie, ale tego w ogóle nie było widać, nie było czuć, bo był wśród swoich. Nie, więc... Co Brutalist. A tu. Mogę go po prostu tak doklepać. I Thor, co prawda było pokazane trochę Asgardu, ale ten Asgard też... Chociaż no Asgard, ale to w ogóle jest inny świat od podstaw tworzony taki, nie? To wzorowany na nordyckiej mitologii, Eddy i tak dalej, ale to nie jest coś, co można pojechać zobaczyć. A ten świat Marvela jest troszkę inny niż nasza rzeczywistość. Więc zastanawiam się, czy oni podejmą ryzyko pokazywania nieistniejącego królestwa, nieistniejącej krainy, tworząc film o Czarnej Panterze, czy też yy, odstawią fuszerkę i jego przygody będą miały miejsce w Ameryce. Nie? Jeszcze są Guardians of Galaxy, którzy się szlajają po kosmosie i też nie jest to Ameryka. No ale zaczyna się w Ameryce i... Tam się kończyło w Ameryce? Nie, nie kończyło się w Ameryce. Ta scena się nie pojawiła. To miała być scena po napisach wieńcząca cały film, w której... Aha, to jest nasz. W której um, Dziadek Star-Lorda patrzy ku gwiazdom, tam oglądając zdjęcie, tak jakby był świadkiem tego porwania, które jest na początku filmu. I on sobie zdaje sprawę, gdzie jest ten jego wnuk, ale nikt mu nie uwierzył, więc bo żyjemy na ziemi. Bum. No podnoś. Czy my mamy co tutaj ubrać? Mamy co tutaj ubrać. Tak, bierzemy pierwsze lepsze rzeczy. To nie. Może być i to, i to. Okej, wychodzi na to samo. Eee, czy ktoś tam jeszcze był? Zastanawiam się, czy jest którykolwiek z superbohaterów w uniwersum Marvela, który nie wywodzi się z, z Ameryki i to było pokazane, bo oczywiście teraz Ameryka na propsie, nie? Trzeba, trzeba się promować, szczególnie, że politycznie ostatnio kuleją Stany i muszą się promować fabryką snów, o, Hollywoodem. Podpadli ostatnio publiczności. Jest fajne, takie bardzo ninjowate, ale czemu on za mną idzie? Tego wcześniej nie było. To znaczy nie to, żeby mi to przeszkadzało, ale... Ale tak dziwnie, bo się wcześniej z tym nie spotkałem. Ten jego atak obszarowy jest... To znaczy w ogóle jestem pod wrażeniem, jak ta postać kosi, bo... Bo kosi nieźle w porównaniu do, do tego, co na przykład było na ostatnim bodajże nagraniu Kolosusem, co mi się Kolosus praktycznie nie podobał. Znaczy nie był jakiś mega tragiczny, ale wrażenia nie robił. Może to jest kwestia tego, że on na początku jest tak przepaknięty, ale jest paknięty. No zabiłeś moich przydupasów! Wycofałbym się sprzed trajektorii, ale... Z, nie sprzed trajektorii, tylko wycofałbym się z trajektorii. Fun with lasers!
All my enemies be so
Good work taking down Living Laser. No wonder Fury speaks so highly of you.
Bo obrażenia widzę ma bardzo sensowne, a co jeszcze mu trzeba przyznać, jest szybki i nie jest tak manożerny na przykład jak Star-Lord. Bo Star-Lord jest znacznie bardziej manożerny. Nie jestem pewien, czy nie <laughs> jest słabszy, jeżeli chodzi o obrażenia. Przynajmniej na początku chyba był słabszy, bo aż tak się nie kroiło. Albo ja się rozegrałem trochę. Kto tam jest? A, z laserem w oczach? Który miał laser w oczach oprócz Cyclopsa? Chyba sobie go kupię. Yeah, blue screen Windowsa. Dopiero zauważyłem. Tyle razy tu byłem, a...
I just wish we could have gotten here sooner to stop the
Hmm. Chociaż mówiąc te słowa miałem déjà vu. Yy, I to by oznaczało, że mogłem tak powiedzieć na którymś nagraniu w tej samej sytuacji, po prostu nie pamiętać, że to miało miejsce.
Through the worst of it.
To wyższy poziom Matrixa, nie?
Meet me at the
Nie pamiętałem, że nie pamiętałem, że taka sytuacja miała miejsce. Incepcja. Chociaż bzdura, bo mm, incepcja to jest y, proces wszczepienia pomysłu, a nie bycie w głowie, bycia, bycie w śnie, bycia w śnie, o, na, na tej zasadzie. A ludzie jakoś pomylili te pojęcia i... Chociaż y, to bycie w śnie, bycia w śnie też y, ma swoją nazwę, ale nie pamiętam jej. Incepcja jest bardziej nośna. Nie, jestem naprawdę pod wrażeniem, bo to jest chyba najprzyjemniejsza postać, jaką sobie testowałem tak lajtowo. Maria! Maria! Zahaczyłem się o niewidzialną ścianę. Czemu ona za mną leci? Wcześniej nie było tego numeru. Idzie mi pomóc w walce z... Jak on się nazywa? Green Goblinem tutaj. It's time to play! Nie, może, może coś ułatwili z ostatnim update'em, ale jest mega przyjemnie. To znaczy tak trochę łatwo, za łatwo, ale... Lockdown achievement end.
Goblins.
Tada! No to tak mniej więcej wyglądała nasza postać. Teraz spróbujmy rozdać trochę punktów, które mamy i wyskoczyć gdzieś na mapkę, poklepać ten. Uda mi się teraz to przenieść tutaj? No, no jestem pewny, że... Nie, nie dadzą mi, tak? Nie dadzą mi tego zrobić. <laughs> Nie kumam, ale dobra. To pod trój... Aha, nie mogę jeszcze. A to jest pasyw. To. I na przykład, nie wiem co jeszcze. To. Confirm. To mamy, to też jest pasyw? Nie, to jest obszarowy taki ten. Okej. Travel to Avengers Tower.
The raft assault was
Filmik, który mnie nie interesuje, wyskoczmy. Dobra, to może po napisach machnę. Dziękuję wam za uwagę! A po napisach machnę dalszy kawałek fabuły. Taki, żeby, żeby, żeby zobaczyć, jak działają te nowe skille. Hell's Kitchen! Yeah, do Daredevila jedziemy. Ciekawe, czy są... O właśnie, może jest kostium Daredevila z tego, z serialu.
Free of corruption and free of crime.
Ten serial jest taki dobry!
The streets of this city, crawling with lowlifes.
Chyba nowy filmik, nie kojarzę go.
Flesh-eating criminals run rampant. For every one of us, there seems to be ten of them. And all of it clenched in the thick fingers of Wilson Fisk, the kingpin of crime. It's time. It's time to take the city back. But everywhere I turn, something like that happens.
That was awful loud, Shango.
A nie, to było, to pamiętam. Ale przez chwilę myślałem, że nowy, nowy filmik. Hmm, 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 hmm. Nie roster, tylko X Costumes. Nie Moon Knight, tylko Daredevil. I'm... What? I'm not Daredevil costume. Daredevil armor, Daredevil X costume. Ma Man Without Fear. To wygląda jak ten serialowy, ale nie jestem pewien, czy jest powiązany. <laughs> Powinien się wyświetlać jako najnowszy. Ale jak ktoś nie oglądał serialu, a chce pooglądać jakiś dobry ser- serial o superbohaterach, mi Arrow na początku podchodził mm, Jak się nazywa ten e, Agents of S H I E L D do mnie aż tak bardzo nie trafia. Konstantin też nie jest tak dobry, jak być powinien w ogóle. To już nawet nie mówię, jakby mógł być dobry, ale jak, jak powinien być dobry. O, wow! Panie! Dobre to jest. To jest bardzo dobre. Huh. A co tam jeszcze z agentkę Carter? Chyba wymiękłem po drugim odcinku. I ze wszystkich tych seriali najlepszy jest na razie Daredevil, jest naprawdę świetny. A pozostałe nie wiem, czym się ludzie podniecają w Flashu, bo po prostu niezbyt. Flash niekoniecznie. Not my cup of tea. A Arrow na początku miał wielki potencjał jak dla mnie, ale całkowicie został spaprany. Tak właśnie w stylu D C, że robimy coś fajnego, ale jednak nie, jednak robimy wiochę. Jej, za dużo superbohaterów, jej, za dużo superwrogów, jej! I tak, tak, dobra, nie, niektórzy to lubią, do mnie to absolutnie nie trafia. Okej, styknie. Lol, szkoda, że nie odpaliłem wcześniej kamery, bo tak od paru ładnych minut leciało z tymi achievementami, bo dodali achievementy w tej grze, ale ja akurat poszedłem do kuchni sobie robić kawę, jak wróciłem, to zobaczyłem, że dali mi miga i miga i odpaliłem nagrywanie na końcówkę.